Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Fantasy Ekstraklasa. No i dzisiaj, tak jak wspomniałem, zrobimy sobie tylko i wyłącznie przygotowanie na kolejkę ósmą. Coś podsumowanko kolejki siódmej zrobiliśmy, nasze ligi zrobiliśmy, więc tylko i wyłącznie tu przygotowanie na następną kolejkę. Więc odcineczek będzie szybciutki. Przed odcineczkiem oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania, komentowania, bo liczby różne są, natomiast YouTube tego potrzebuje stety bądź niestety. Zapraszam cię do Discorda, do Xa. Powoli zaczynamy po przerwie. Ja również zaczynam być bardziej aktywny. Zapraszam i oczywiście do kupienia mi kawusi, jakby ktoś chciał na Buy Coffee. No i zacznijmy sobie do odcineczka na szybciutko. Na bramce zaczęliśmy sobie skład. Szybko potem transfery, żeby był trochę przedłuży odcinek. Na bramce oczywiście to będzie Trelowski. Mimo wszystko to jest mój pierwszy bramkarz, więc ok, będę miał Janżę. Natomiast no prawdopodobnie będę liczył na zero zero, bądź że Janża coś z przodu zrobi, albo po prostu taki gaming, że no ciężko coś uratować. Yy, nie będę mówił, kogo mam, kogo na pewno zostawię, natomiast dzisiaj wygląda tak, że Wójcik, Janża i Kamiński są na obronie. Janża, Kamiński i Wójcik trzy razy mecz, nie tak, bo trzy razy przeciwko moim. Mam z Rakowa, mam z Wisły, mam z Krakowej, więc nie pasuje. Pomoc Wolski, Nowak, Mena, Imaz i no powiem tak, nikt nie gra z nikim oprócz tego, że właśnie na przykład Nowak gra z Wójcikiem, więc okej, Imaz, Mena mają fajne fiksy na gole, bo Mena to ogólnie fajnego fiksu nie ma, natomiast na gole ma. No, Nowak z Wolskim gorzej, tak to powiem. Moi napastnicy, powiem tak, jeden kontuzjowany, napastnik Cracovii gra przeciwko moim obrońcy z Wisły, więc tu lipa. No i Brown gra przeciwko Janży, więc to jest lipa. Skład mocno nieustawiony. Mam do dyspozycji jeszcze Wójcika niepewnego i N D A niepewnego. Przy czym Wójcik niepewny jest w ogóle gry. Natomiast N D A jest pewny pewnych minut. Czy to będzie trzydzieści, sześćdziesiąt? Tego nie wiem. To jest problem u N D A. Teraz wypadł mi Sekulski. To jest problem. Oczywiście mógłbym N D A ze Sekulskiego, Wójcika na jednego z obrońców, na przykład, żeby nie grali w dwóch, znaczy, żeby wszyscy nie grali przeciwko moim, natomiast wtedy mam niepewnego obrońcę. Natomiast, co jest ważne? Ważne jest, że w kolejce dziewiątej jest yy, podwójna kolejka. Mecze, dwa mecze ma Raków, Lech, Legia i Jagiellonia. Trzeba powiedzieć wprost, fajnie było przyszykować się na te podwójne, tym bardziej, że pewnie minusów nie będę robił, więc nie jestem w stanie się przygotować jakoś mega dobrze. Z tych czterech zespołów tak naprawdę na dzisiaj mam dwóch z Rakowa, jednego z Jagiellonii, więc tylko trzech zawodników na cztery zespoły to jest malutko.
No i tak szybko sobie przeleciałem. To jest źle. Oczywiście każdy z tych zespołów ma słaby mecz, no bo Raków, Lech, ten dodatkowy, to jest słaby, Legia, Jagiellonia to też jest słaby mecz. Jeśli chodzi o te podstawowe, Jagiellonia z Wisłą, na wyjeździe Jagiellonia to nie jest świetny mecz, natomiast nie jest tragiczny. Lech z Termalicą, fajny mecz, najlepszy ze wszystkich naprawdę z tych innych. No bo Raków z Legią mają znowu mecz razem, czyli Legia i Raków mają mega ciężkie mecze, no bo z całą praktycznie topką, no z zespołami, którzy grają w Lidze Konferencji. Szybkie takie, które na pierwszy rzut oka się nie rzuca. Jagiellonia i Lech. Dwa razy mecz na wyjeździe, minus. Legia raz na wyjeździe, raz dom. Ok. Natomiast największy plus Raków dwa razy u siebie, ale no mecze na papierze dwa najgorsze, jakie się da na wyjeździe zrobić. Tak mówię, na papierze. Więc nie wygląda to fajnie, natomiast w pewnym sensie będę chciał się przygotować, tym bardziej już ósma kolejka. Tak, Lech ma sporo, w porządku mecz. No Jagiellonii mam, to nie zastanawiam się, żeby kupić. Rakowa mam zawodników, więc nie kupuję. Najbardziej co mnie interesuje, kogo nie mam w ogóle zawodników, to Lecha i Legii. Dlatego o nich mówię, bo no z tych czterech zespołów chciałem mieć przynajmniej po jednym zawodniku z każdego zespołu, a potem najwyżej dokupywać innych. I teraz wygląda to tak. Czyli wspomniałem sobie, że chciałem kogoś z Lecha albo kogoś z Legii. Okej, w tej kolejce może są inne fajne fiksy. Natomiast e, Lech i Legia mają w meczu siebie dobry w tym, w tej kolejce, w następną mają podwójną, a chyba Liga Konferencji zaczyna się od pierwszego października, od któregoś października początek, więc czas mają, żeby to rozegrać najsilniejszym składem. Więc transfery, wiadomo, będę robił pod te topowe drużyny. No i pierwszy transfer sam się klika, no bo Sekulski wypada na kilka tygodni, więc Sekulski odpada. No i w budżecie pojawi mi się cztery dwieście. Ogólnie budżet wydaje się spoko jak na jednego zawodnika, to nawet mega dużo. Natomiast tak jak pewnie się wszyscy domyślają, chciałbym tutaj mieć Izaka. Izak, który w pewnym sensie nie jest pełnym składem, natomiast chyba on już wcześniej grał, trenował, więc dzisiaj to powinien być jakiś tam, yy, wyszło mi słowo, no taki pewniak, że po prostu powinien wyjść na spokojnie, dać sobie takiego czeka, że gra. No i mam takiego Izaka, który w dwóch kolegach gra trzy mecze, obojętnie jakie mecze, to wygląda fajnie. Bardziej, że z tych trzech Zagłębie i mm, Termalica strzelecko wygląda naprawdę fajnie. A dodatkową szansę z Rakowem mu dajemy, więc Izaka chciałbym. No i wtedy pojawił się w budżecie zero dwa. No i teraz te wszystkie problemy z obrażonym piłkarzy się, z kontuzjami, przeszkadza mi to, że nie jestem w stanie kliknąć, sprzedać mojego bramkarza. Bo jakbym nie miał tak drogiego bramkarza drugiego, no to dzisiaj miałbym budżet ponad milion, milion trzysta, więc powiedziałem sobie luz, mogę kupować kogo chcę, sprzedawać praktycznie kogo chcę. Natomiast przez to, co się dzieje dzisiaj, no niestety tak być nie może. A chcę zrobić transfery na już, dlatego że ta kolejka nie wygląda fajnie. No i jak wiecie, z Lecha mam, z Rakowa mam, z Jagiellonii mam, więc zostaje mi ktoś z Legii. Wchodzę sobie na Legię. Oczywiście nie ruszę napastników, bo napastników chcę mieć. Jedyny e, tutaj znak zapytania to jest z Krakowi, dlatego że on chyba jeszcze jedno dostanie żółtą kartkę i dostanie mecz pauzy. I jeżeli tak się stanie, to w następnej kolejce na przykład fajnie, to może wejść Pululu na przykład. Natomiast dzisiaj go nie sprzedaję. Brauta na pewno nie sprzedaję, to wiadomo. No i wychodzi, wzięło mi się dwóch zawodników. Albo, no bo na przykład z pomocników Kapustki nie wezmę, bo obojętnie kogo sprzedam, musiałem Imoza sprzedać, żeby stać mnie na Kapustkę, a tak nie zrobię. Przyszedł Urbański, to, znaczy nie ten Urbański. Nie wiem, bo miał przyjść Urbański, miał ten młody z Bolonii nazwisko. Mam nadzieję, że nie pomyliłem. Nie, o, jest Urbański, tak jest. Kacper Urbański, natomiast e, nie wiem, czy tak szybko zagra. Biorę dwie postacie do kupienia. Jak wspomniałem, nie mogę wziąć najdroższych pomocników, więc albo wziąłem Biszakczana tutaj, bo kosztuje tanio. Najgorsze te jego minuty, że raz... Okej, on miał Ligę Konferencji, więc w Lidze Konferencji grał, w lidze nie grał. Jak nie będzie konferencji, to mi się wydaje, że większość w lidze zagra. I wtedy mogę sprzedać, mam, dwóch, mam trzech zawodników do sprzedania, Wolskiego, Menę i N D A. Każdy z nich sprzedam na, na Biczakczana, będzie mnie spokojnie stać. Albo opcja druga, gdzie chodzi o obrońca. Kupiłem Wszołka. Wszołek wyglądał bardzo dobrze na reprezentacji, jak na Ekstraklasę pokazał bardzo dobry poziom. Yy, jedyny minus, patrząc na te trzy mecze, nie widzę tutaj czysty kąt na Legii. Może z Radomiakiem się uda, natomiast później ciężko. Natomiast jakbym chciał kupić Wszołka, to jedyna postać, którą mogę sprzedać, znaczy dwie, no mogę sprzedać Janżę. Natomiast sprzedaż między Janżą a Kamińskim, bo tylko Kamińskiego mogę sprzedać, jest taka, że obydwaj mi przeszkadzają w tym gameweeku. W następnym Kamiński ma Jagiellonię, Janża ma Widzew. Więc w teorii nie mam zawodników Widzewa, to wolałbym w teorii zostawić sobie Janżę i zagrać na przykład Janżą.
na ten, na ten Widzew. No bo Wójcik później ma G K S, pewnie zagram. Drugi Wójcik, no kwestia ryzyka, czy w ogóle zagra, więc tak naprawdę odpada, więc dzisiaj mam Janżę, Wójcika, no i tego trzeciego, którego będę miał na przykład Wszołka. No i jak widzicie, na następnej kolejce po prostu wychodzi mi lepiej Janża, a nie Kamiński, przy czym mówiłem, że Janżę sprzedam, no ale nie spodziewałem się podwójnej kolejki tak szybko. No i teraz tak, Janża ma jeszcze jeden plus, bo jak go sprzedam i kupię sobie Wszołka, to wymieni się jeden za jeden, zostanie mi zero dwa w budżecie. Natomiast tak jak wam planowałem, natomiast tak jak wam mówiłem bardziej, no jeśli napastnik Cracovii naprawdę złapie żółtą kartkę, to dla mnie to wchodzi idealnie Pululu. Ale jeżeli wchodzi Pululu, no to jak widzimy, cena jest o wiele wyższa, dwa siedem do dwa dwa. Nawet te zero dwa mi nic nie da, więc jedyne co mi da to sprzedaż bramkarza, więc pewnie z tych dwóch darmowych transferów musiałbym wymienić na tylko jednego ofensywnego zawodnika, a sprzedać bramkarza, żeby zarobić sobie kasę, żeby móc kupić zawodnika do pierwszej jedenastki tego, jakiego chcę. Oczywiście wtedy mógłbym pomyśleć o minusach i zrobić minus trzy punkty i sprowadzić jeszcze jednego pomocnika, na przykład z Lecha. Natomiast no dzisiaj tak to wygląda. Tak to wygląda. Mógłbym pomyśleć, może nie Izak, a z Lecha ktoś inny. Natomiast najbardziej mi się podoba Palma i muszę się nad Palmą zastanowić. Natomiast ja widziałem, że może odpoczywać tak dalej, więc nie wiem, czy mi pasuje. Jak ja nie ma za bardzo punktów. Nowy transfer jest nowym transferem, który jeszcze nie grał, więc ciężko tam. No Izak jest tak trochę niepodważalny, więc nie ma Kolorisa, więc Izak też jest idealnym zamiennikiem dla niego. Przydałby się na przyszłość. Później sprzedaż napastnika Cracovii i kupno po prostu na przykład kogoś tańszego, na przykład albo Braunta sprzedaż i kupno tańszego, bo z Brautem, tak przyznaję sobie szczerze, nic nie wiadomo, czy zagra, czy nie zagra, powinien. Natomiast w Rakowie się trochę dzieje i tego nigdy nie jesteśmy pewni. No, dlaczego mi bliżej? No nie wiem, bo ogólnie kliknąłem Wszołka, nie miałem problemu. Natomiast wolę mieć ofensywnych zawodników. Tylko z drugiej strony, jak kupię sobie Wszołka, no to mam obrońcę w końcu, który nie gra przeciwko moim zawodnikom. A jak kliknę sobie w ten skład, no to wiadomo, że za Sekulskiego wchodzi Izak bezproblemowo. No i tak jak mówiłem. No i Maszmena to u mnie nie jest problem.
A nie, przepraszam, tak, ja sprzedaję Kamińskiego, kupuję Wszołka, ale gra przeciwko Wolskiemu. Przy czym wtedy na przykład mogę powiedzieć: Wolski siadasz, wchodzisz N D I. Mogę, ten, mogę tak samo zrobić w teorii z Nowakiem, ale Nowak jakoś mnie przekonuje, tym bardziej jak nie będzie Sekulskiego. No i tu się pojawia duży problem. Jeżeli zdecydowałem się na Biczakczana, no to wtedy ogólnie sprzedałbym N D I, bo ma najmniej pewne minuty, natomiast ten kalendarz ma najlepszy, najmniej mi przeszkadza, no bo Wolski mi w tym momencie przeszkadza. Potem ma Piast Motor, więc wygląda fajnie, natomiast w tej mi przeszkadza. Nowaka się nie mogę pozbyć przez cenę. No a Menę... Menę też... Menę ogólnie chciałem się pozbyć jako zawodnika. I takie wszystko widzicie ciężkie. No mogę sprzedać Wolskiego. Potem Wolski ma Piast Motor, wygląda to fajnie, natomiast Wolski nie wygląda, żeby dawał jakieś dużo ilości punktów. No mega ciężkie. Na pewno jest Izak. A z tych dwóch, no nie wiem. Nie wiem, na kogo kompletnie się dzisiaj zdecyduję. Możesz powiedzieć to, czemu nie kupić pomocnika z Lecha, a kogoś z na przykład napastników z Legii. No bo żaden napastnik Legii na dzisiaj mnie nie przekonuje do kupna. No i będę się dzisiaj niestety zastanawiał. Znaczy dzisiaj wy oglądacie w czwartek. O, dzisiaj. W piątek też będę się zastanawiał, bo mamy czas do, do siedemnastej czterdzieści pięć. Klasycznie skład. Pierwszy mecz raczej to z Meną jest, więc myślę, że nawet o siedemnastej albo wcześniej może być szansa, że pokażę wam pierwszy skład, jak się zdecyduje. Tym bardziej, że w piątek wychodzę, to chyba muszę nawet wcześniej ten skład ustalić. Też możesz powiedzieć, to nie masz jakiejś innej opcji. No nie wiem, czy chciałem kupić, mogę kupić kogoś już z Jagiellonii, Pululu. Mogę kupić Pululu za Sekulskiego. Ja kupię Siana, ale potem Izaka nie będę miał, a chciałem mieć Izaka. I to taka zabawa, no bo no z Rakowa już nikogo nie chcę, przynajmniej na ten moment. Kolejnego pomocnika z mm, tego, z Jagiellonii. No nie. No nie wiem, jak się przekonam. Dla mnie dzisiaj najpewniejszym jest Izak i do Izaka ktoś z Legii. Między tą dwójką, Biczakczanem a Wszołkiem się będę zastanawiał. I jeżeli kupię Wszołka, no to prawdopodobnie yy, Wolskiego posadzę, a wpuszczę Ndiaja. I poczytam jeszcze o tym Wójciku, jakie ma szansę zagrać. No bo jeśli Wójcik ma szansę zagrać, no to wtedy no zostawię Nowaka i Wójcika z Cracovii. Dam na ławkę Wójcika z Motoru, dam do pierwszego składu. No jeśli będzie miał pewny skład, to wolę tak po prostu zrobić. I wtedy mój obrońca z Legii nie będzie grał przeciwko nikomu, bo Wolski będzie na ławce. Wójcik też nie, bo będzie też na ławce. Więc plany jakieś są. To na kapitana, bo i tak przedłużyłem odcinek dłużej niż myślałem. Natomiast no, O następnym gamingu porozmawiamy sobie jeszcze, o boostach i tak dalej. Do kapitana prawdopodobnie, że kupię Izaka, to Izak będzie na kapitanie. Na wicekapitanie Imaz po prostu zostanie. I tyle. Żeby nie przedłużać, to dzisiaj na tyle. Tak jak mówię, zapraszam na X, na Discorda, tam przedstawię już taki swój skład w piątek, nie wiem, siedemnasta albo jeszcze wcześniej, tak naprawdę jest szansa. Tak myślę. Yy, no jest szansa duża, że wcześniej, że na przykład o szesnastej nawet ten skład podam. Tak czy jak jeszcze raz wielkie dzięki i do zobaczenia do następnego.